Środa, 22 maja, Marta Padiuczenko. Zaczynamy magazyn miejski. A w dzisiejszym wydaniu o doradztwie zawodowym, jesteśmy sobie potrzebni, papieska rocznica. Doradztwo zawodowe – pilna potrzeba nowoczesnej oświaty. Na ten temat debatę zorganizowało Lubelskie Samorządowe Centrum Doskonalenia Nauczycieli.
Dziś, 22 maja, w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 w Zamościu odbyła się debata oświatowa o kształceniu i doradztwie zawodowym. Debatę zorganizowano w celu nawiązania dialogu pomiędzy przedstawicielami szkół, pracodawcami i Urzędem Pracy, by zapewnić odpowiednią jakość kształcenia oraz doradztwa zawodowego, zwłaszcza na etapie gimnazjum.
Wsparcie, stworzenie sieci współpracy w kwestii doradztwa zawodowego, prawda? Chodzi o i na poziomie gimnazjum, i na poziomie szkół ponadgimnazjalnych, żeby wesprzeć osoby, które doradzają uczniom, absolwentom w jak najlepszych wyborach edukacyjnych, żeby no po prostu tutaj to doradztwo funkcjonowało, powiedzmy, na jakiś taki wyższy poziom <laughs> weszło.
Spotkanie było także okazją do nawiązania współpracy szkół, pracodawców i przedstawicieli urzędów pracy.
Powiatowe Urzędy Pracy w całej Polsce są zobligowane ustawowo do tego, żeby prowadzić ranking zawodów nadwyżkowych i deficytowych. Czy tutaj na pewno dzisiaj poinformujemy oświatę, prawda, o tym, co się dzieje z ich absolwentami na rynku pracy. Ponadto przedstawimy od strony praktycznej, jak wygląda sytuacja na rynku pracy, w których zawodach najwięcej osób jest zarejestrowanych, w których zawodach najtrudniej znaleźć zatrudnienie, jak przedstawiają się oferty pracy tutaj na terenie działania Powiatowego Urzędu Pracy, jakie są możliwości wsparcia dla przyszłych absolwentów szkół tutaj zamojskich i jakie są instrumenty wspierające te, którymi urzędy pracy w Polsce dysponują.
Organizatorem debaty było Lubelskie Samorządowe Centrum Doskonalenia Zawodowego.
Młodzieżowy Dom Kultury imienia Kornela Makuszyńskiego od 4 lat organizuje spotkania seniorów z dziećmi z domu dziecka.
Jesteśmy sobie potrzebni to projekt realizowany przez Młodzieżowy Dom Kultury wraz z Uniwersytetem Trzeciego Wieku w ramach projektu ABC XXI wieku Cała Polska czyta dzieciom. Projekt realizowany jest od 4 lat i przynosi ogromne efekty, a polega na zwykłych spotkaniach seniorów z Uniwersytetu Trzeciego Wieku z dziećmi z Domu Dziecka w Zamościu. Stopniowo od 4 lat formalne spotkania w ramach projektu przeradzały się z oficjalnych do niemal rodzinnych, udowadniając, jak dzieciom potrzebni są dorośli, a dorosłym dzieci.
Jadąc w autobusie, pół autobusu na raz krzyczy: dzień dobry, panie Bogusiu.
No to jest coś wspaniałego, ludzie się oglądają, wszyscy zwróceni uwagę na kogo, a to pół autobusu akurat do domu dziecka przyjeżdża, wracając z zajęć czy coś. To jest wspaniała rzecz. Te dzieci nam dają takie poczucie dobrze spełnionej obowiązku takiego życia, tak. I tutaj mamy taką dużą satysfakcję.
Seniorzy będą dla nich znakomitymi nauczycielami wartości i tradycji, a także ważnymi dorosłymi, których zabrakło w życiu tych dzieci.
Babcią przyszywaną. Pomaga mi, rozmawia ze mną i mogę na nią w każdej chwili polegać.
Projekt zakończy się w połowie czerwca tego roku spektaklem teatralnym przygotowanym przez grupę oraz wystawą prac w oparciu o warsztaty komputerowe i warsztaty zdrowej kuchni.
Bieg Nadziei w rocznicę urodzin papieża Jana Pawła II zorganizowało Gimnazjum nr 3 w Zamościu.
Ósma edycja Biegu Nadziei, organizowana przez Gimnazjum nr 3 w Zamościu, odbyła się 17 maja na terenach przy szkole. Bieg corocznie upamiętnia rocznicę urodzin Karola Wojtyły.
Bieg Nadziei do szkoły przyjeżdżają reprezentacje szkół podstawowych i gimnazjów z terenu miasta Zamościa, a także te szkoły, które noszą imię w diecezji zamojsko-lubaczowskiej imię Jana Pawła II. Spotykamy się na takich, można powiedzieć, zawodach sportowych. Uczniowie biegną wytyczoną trasą. Na poszczególnych punktach otrzymują, losują właściwie pytania i odpowiadają na te pytania. Pytania dotyczą życia i pracy, misji, działalności i tego, co przez całe swoje życie zrobił Jan Paweł II, co przekazał nam. Na pewno będzie dużo pytań dotyczących rodziny, bo jak wiemy, że Jan Paweł II i ukochał młodzież, i kochał wszystkich nas, kochał też i rodzinę.
Główną intencją przedsięwzięcia było wyrażenie hołdu polskiemu papieżowi przez młodzież identyfikującą się z pokoleniem JP2.
Idea i pomysł organizacji Biegu Nadziei, imprezy sportowej ku czci naszego papieża Polaka, zrodziła się tuż po śmierci naszego papieża, kiedy to chcieliśmy, by w jakiś sposób upamiętnić jego pontyfikat, czasy jego panowania nad naszym Kościołem. I w ten sposób chcemy, aby nasza młodzież i dzieci również, bo w biegu uczestniczą dzieci ze szkół podstawowych i gimnazjalnych, aby nie zapomniały o tym wielkim człowieku, który był dla nas wszystkich wielkim autorytetem.
Biegowi przez 2 tygodnie towarzyszyły inne spotkania i wydarzenia, m.in. koncert pod tytułem Jan Paweł II, papież rodziny, a także wykłady i panele dyskusyjne na temat wartości chrześcijańskich. Honorowy patronat nad imprezą objęli jego ekscelencja biskup diecezji zamojsko-lubaczowskiej ksiądz dr Marian Rojek, a także prezydent Zamościa Marcin Zamoyski.
To już wszystkie informacje przygotowane dla Państwa. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.